Czy osoba karana może uzyskać certyfikat kompetencji zawodowych? Obejrzyj to wideo do końca, a dowiesz się, jak to jest. Jeżeli interesują Cię tematy związane z certyfikatem kompetencji zawodowych i z transportem, będzie nam bardzo miło, jeżeli zasubskrybujesz nasz kanał. Żeby odpowiedzieć na to pytanie, najpierw powiem Wam, kim jest osoba karana, co to znaczy być karanym. Być karanym to znaczy mieć prawomocny skazujący wyrok. To, że ktoś ma postawione zarzuty, to, że toczy się jakieś śledztwo w sprawie, to, że nawet toczy się sprawa w sądzie, to jeszcze nie znaczy, że taka osoba jest karana. Karanym jesteśmy w momencie, kiedy mamy prawomocny wyrok skazujący. I teraz w kontekście certyfikatu kompetencji zawodowych biorane jest pod uwagę skazanie tylko za niektóre naruszenia. Te naruszenia są wskazane w artykule 6 rozporządzenia 1071/2009 i w kontekście certyfikatu kompetencji zawodowych właśnie nie można być skazanym prawomocnym wyrokiem za przestępstwa dotyczące prawa handlowego, prawa upadłościowego, płac i warunków zatrudnienia w zawodzie, prawa o ruchu drogowym, odpowiedzialności zawodowej, handlu ludźmi lub narkotykami. Jeżeli ktoś był skazany prawomocnym wyrokiem za jakieś naruszenie przepisów, czy to krajowych, czy to unijnych, właśnie z tych dziedzin, to uwaga, wcale to go nie dyskwalifikuje, gdyby chciał podejść do egzaminu na certyfikat kompetencji zawodowych. Tak, osoba karana, osoba z prawomocnym wyrokiem skazującym, nawet jeżeli ten prawomocny wyrok skazujący dotyczy tych naruszeń, które generalnie są nie wymienione bezpośrednio w przepisach, może podejść do egzaminu na certyfikat kompetencji zawodowych i może zdać ten egzamin na certyfikat kompetencji zawodowych. A jak to jest możliwe? No normalnie, słuchajcie, zapisując się na egzamin, wypełniamy oświadczenie, płacimy pieniądze za egzamin i tam w żaden sposób ta niekaralność nie jest weryfikowana, więc każdy, kto ma 18 lat, właściwie może podejść do egzaminu na certyfikat kompetencji zawodowych, może uzyskać certyfikat kompetencji zawodowych. No to jak jest z tą niekaralnością przy certyfikacie kompetencji zawodowych i przy transporcie? Słuchajcie, ten wymóg jest niezbędny wtedy, kiedy wnioskuje się o licencję. Czy to o licencję na transport, czy to o licencję na spedycję. I wtedy spedycję, czyli pośrednictwo przy przewozie rzeczy albo osób. I teraz, jeżeli składa się wniosek o wydanie licencji, no to trzeba przedstawić zaświadczenie o niekaralności. I te zaświadczenie o niekaralności uzyskuje się w sądzie. Tutaj z tego, co sprawdzałam, nie ma żadnej rejonizacji, czyli tam gdzie akurat Wam najbliżej jest podejść do sądu, to idziecie i wnioskujecie o wydanie zaświadczenia o niekaralności. I takie zaświadczenie o niekaralności przy wniosku o licencję musi przedstawić przede wszystkim osoba, która będzie zarządzającym transportem w tej firmie, czy to będzie firma spedycyjna, czy to będzie firma transportowa, to musi być w takiej firmie osoba z certyfikatem kompetencji zawodowych. Więc osoba z certyfikatem kompetencji zawodowych musi uzyskać zaświadczenie o niekaralności. No i właściciel firmy, albo jeżeli jest to osoba fizyczna prowadząca działalność gospodarczą, to po prostu właściciel firmy, a jeżeli jest to spółka, to wszystkie osoby, które są wymienione w KRS-ie, uprawnione do reprezentacji tej spółki. Wszystkie te osoby muszą uzyskać zaświadczenie o niekaralności. Czyli ta nasza ewentualna karalność, ten ewentualny wyrok skazujący zaczyna być problemem wtedy, kiedy wnioskuje się o wydanie licencji. I teraz, jeżeli może być jeszcze taka sytuacja, i mieliśmy taką sytuację, zgłosił się do nas człowiek, który miał prawomocny wyrok skazujący, ale za przestępstwo inne niż wymienione w artykule 6 rozporządzenia 1071 na 2009. Szczerze mówiąc, ja zupełnie nie pamiętam, za co on miał ten wyrok skazujący, ale na pewno nie dotyczyło to właśnie prawa handlowego, upadłościowego, dostępu do zawodu, prawa o ruchu drogowym, odpowiedzialności zawodowej i handlu ludźmi ani narkotykami. To nie było nic z tego katalogu. I ten mężczyzna poszedł do sądu, złożył wniosek, my mu podpowiedzieliśmy, jak złożyć wniosek o wydanie zaświadczenia o niekaralności, bo na wniosku o wydanie zaświadczenia o niekaralności wpisuje się, że proszę o wydanie zaświadczenia o niekaralności za naruszenia wskazane w artykule 6 rozporządzenia 1071 na 2009 i w tym wniosku zawsze podajecie jeszcze, do czego Wam jest potrzebne takie zaświadczenie o niekaralności do uzyskania licencji transportowej albo spedycyjnej. I wtedy taki czas wydania takiego zaświadczenia, no to on jest trochę wydłużony, trwa z reguły około 30 dni, bo jak ktoś ma czystą kartotekę i nigdy nie był skazany, no to zaświadczenie jest właściwie wydawane od ręki. Natomiast jeżeli ktoś ma coś na koncie, ale to są przepisy, są to naruszenia innych przepisów niż tego artykułu 6, To po około miesiąca dostanie takie zaświadczenie właśnie pocztą, albo może się umówić na odbiór osobisty w sądzie i wtedy może uzyskać licencję i może się posługiwać na przykład własnym certyfikatem kompetencji zawodowych, jeżeli posiada taki certyfikat kompetencji zawodowych. Więc podsumowując, jeżeli masz prawomocny wyrok skazujący, możesz podejść do egzaminu na certyfikat kompetencji zawodowych i możesz zdać taki egzamin. Natomiast nie możesz korzystać z tego certyfikatu kompetencji zawodowych, bo nie możesz być zarządzającym transportem, nie możesz być właścicielem firmy transportowej czy też spedycyjnej, czy też nie możesz być w spółkach, które będą się zajmowały transportem lub spedycją, jeżeli masz prawomocny wyrok skazujący za naruszenia z artykułu 6 rozporządzenia 1071 na 2009. Ale trzeba jeszcze pamiętać, że wszystkie wyroki skazujące w pewnym momencie, po tym jak odbędzie się karę i mija jakiś tam czas, to one ulegają zatarciu. To jest taki efekt, jakby takiego wyroku w ogóle nigdy nie było. Więc nawet jeżeli masz prawomocny wyrok skazujący za naruszenia z artykułu 6 rozporządzenia 1071 na 2009, a może tak być na przykład, kiedy brałeś udział w jakimś wypadku drogowym i zostałeś uznany za winnego spowodowania takiego wypadku drogowego, to był na przykład wypadek ze skutkiem śmiertelnym i takie sytuacje też się przecież zdarzają, masz prawomocny wyrok skazujący, no to nie możesz mieć firmy transportowej na siebie, ani być w KRS-ie takiej firmy transportowej, ale jak taki wyrok prawomocny skazujący się zatrze, no to wtedy masz znowu czystą kartotekę. Więc certyfikat kompetencji z wyrokiem skazujących można mieć, ale niekoniecznie można go używać, ale każdy wyrok skazujący z czasem się zaciera. A jeżeli interesują Cię inne tematy związane z certyfikatem kompetencji zawodowych i z transportem, tutaj obok znajdziesz playlistę, na niej są inne materiały wideo na ten temat. A jeżeli interesuje Cię inny temat związany z transportem, który chciałbyś, żeby był poruszony w kolejnym naszym wideo, to daj nam znać w komentarzu albo napisz do nas maila na info@transportowcy.com.pl.